Siemanko ludzie, z tej strony TheAndostro. W ogóle kto się teraz wita? Siemanko. Siema! Um, dobra, muszę sobie kupić normalny statyw. To mnie denerwuje. Mam tutaj ułożone właśnie książkę od religii, W O S-u, angielskiego, pudełko od edycji kolekcjonerskiej Heroesów, segregator z grami i opracowania lektur, żebym miał łatwiej się poduczyć do egzaminu gimnazjalnego. Jak wiadomo, jestem gimbusem. Dobra, nieważne. W dzisiejszym vlogu chcę trochę pogadać o moim YouTubowaniu, że tak to powiem. Temik zapro- temat zaproponował mi właśnie przed chwilą mój grafik, z którym sobie teraz piszę, bo nie mam co robić ze swoim życiem. No cóż, zdarza się. Tak więc y, pierwszą rzeczą będzie, na kim się wzorowałem. Pierwsze materiały z Happy Wheelsów chciałem wzorować tak a la Royo, T-Volts, te sprawy, a w ogóle sam pomysł YouTube'a i wyłapanie tej strony to było dzięki Krapierowi, który pokazał mi to coś w ogóle. Wiecie, początki mojego komputera, mojego siedzenia przed komputerem to było głównie granie w Need for Speed H X X dziewięćdziesiąt dziewięć. Statyw mi się przekrzywił, a nieważne, mam nadzieję, że przeżyjecie. Yy, pokazał mi C T S G i J J-a. Tak, yy, bardzo, bardzo popularne rozpoczęcie YouTube, oglądania YouTube'ów, czyli C T S G i J J. Zaraz J J wtedy nagrywał pierwszy sezon Minecrafta, odcinek dziesiąty, a C T S G jeszcze nagrywał Kanciastą Codzienność. Matko, jakie to były dobre czasy YouTube'u. Minecraft dopiero zaczynał YouTube, a połowa internetu to były śmieszne filmy rzędu wspinanie się po kablu od internetu. E, nieważne. E, dlaczego nie kończę serii? No, głównie dlatego, że mi się nie chce po prostu. E, nagram te dwadzieścia odcinków Colina McRae'a i później takie: matko, znowu trzeba jechać tym samochodem i znowu próbować coś wymyśleć. A Mirror's Edge'a dokończę, tylko sobie kupię oryginalnego Actiona, gdyż ta próbka od widza, która była niby oryginalna, była na trzy tygodnie. I tak mu za to dziękuję, dzięki temu mogłem się poczuć jak profesjonalny youtuber. Nieważne. Dobra. Te moje włosy to jest wieczny nieogar. Czemu one tak działają? Czemu? Czesałem się tuż przed vlogiem. Już jestem rozwalony. Patrzcie, już rozwalony. Chyba mam brudny obiektyw. <laughs> Matko, robię z siebie debila w internecie. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć!